Ojciec Joachim, to może dziwne to powiem, był taki sam prywatnie i publicznie. To znaczy nie była to osobowość rozdwojona. Był tak tożsamy i tak zwarty w sobie, że można powiedzieć, że czy wtedy, gdy występował publicznie, gdy wygłaszał jakąś konferencję, czy też odprawiał mszę świętą, był taki sam jak wtedy, gdy rozmawialiśmy z nim prywatnie i osobiście. To nie znaczy, że nie zachowywał się inaczej, tylko po prostu wewnętrzna tożsamość była bardzo wyraźna i taka sama. Jeżeli natomiast powiemy o tym, jak się zachowywał, no właśnie, w relacjach takich braterskich, zarówno w stosunku do naszych braci studentów, jak i do braci, z którymi żyliśmy wspólnie w konwencie, był człowiekiem z ogromnym dystansem do samego siebie, ale to takim, powiedziałbym to, duchowym dystansem, który zachowując wewnętrzną pogodę, był bardzo właśnie poważny jednocześnie, a powaga wyrażała się w ogromnym dystansie do samego siebie i umiejętności, tak powiem, nawet kpienia z siebie i nawet swoich ułomności czy pewnych śmieszności, których największym ludziom nie tylko można przypisać, ale można zaobserwować. On je akceptował i traktował z uśmiechem. To powodowało, że kontakt z nim był bardzo po prostu łatwy, dlatego że będąc tak wewnętrznie tożsamy, był w pełni otwarty i gotowy na przyjęcie każdego pytania, udzielenia w miarę dobrej odpowiedzi. Po prostu dobrze nam z nim było.